Olimpia, Stal Stalowa Wola, goście w białych koszulkach. Mecz nadziei dla Olimpii na zwycięstwo nad Beniaminkiem. W pierwszej połowie gwardziści mieli dwie sytuacje bramkowe niewykorzystane przez Mielcarskiego i Mazurkiewicza. Bowiem bramkarz Stali Eugeniusz Cebrat bronił wspaniale i dzięki niemu do przerwy było bez bramek. W pięćdziesiątej ósmej minucie Mścisz sfaulował Mazurkiewicza na polu karnym, za co sędzia Rudy podyktował rzut karny, który nie wykorzystał Brzęczek. Wykorzystali natomiast błąd poznańskiej obrony goście, którzy w sześćdziesiątej siódmej minucie zdobyli bramkę ze strzału Mulawka. Odpowiedź poznaniaków nastąpiła w siedemdziesiątej drugiej minucie, kiedy to po dośrodkowaniu Tyszkiewicza Przerada uderzeniem głową zdobył wyrównującą bramkę. Tak więc w Poznaniu Beniaminek szczęśliwie remisuje jeden do jednego.
W litych niebieskich strojach Stal Stalowa Wola, a strzelał legionista Wojciech Kowalczyk. To była jedna z nielicznych groźniejszych akcji Legii. W tym meczu zdecydowanie przeważali gospodarze, lecz nikomu nie udało się zdobyć gola. Gdyby zawodnik Stali grający z numerem jedenaście Janusz Mulawka był skuteczniejszy, stołeczna drużyna przegrałaby sromotnie. Oto napastnik miejscowych po rzucie rożnym nie wykorzystuje znakomitej okazji. Na przeszkodzie stanął Zbigniew Robakiewicz. Chwilę później szybki atak Stali i Mulawka z kilku metrów efektownym szczupakiem nie trafia do bramki. Jeszcze przed ostatnim gwizdkiem Władimir Jurczenko mógł zdobyć zasłużonego gola dla Stali Stalowa Wola, ale spudłował. W Stalowej Woli zostało więc bez bramek.
Sosnowieckie Zagłębie w ciemniejszych zielonych strojach, zdobywając bramkę po strzale Gawędy już w jedenastej minucie, zmobilizowało tylko piłkarzy Beniaminka ze Stalowej Woli. Mimo znacznej przewagi gospodarze nie potrafili po raz drugi zmusić do kapitulacji bramkarza Stali Eugeniusza Cebrata. Natomiast w opałach znalazł się Grzegorz Harasiuk, nękany przez Dariusza Sajdaka i jego kolegów. Zagłębie z, z Markiem Koniarkiem to znacznie groźniejszy zespół w porównaniu z drużyną z ubiegłego sezonu. Wprawdzie w tym spotkaniu pan Marek gola nie strzelił, ale wystarczająco absorbował obronę gości, którzy jednak w trzydziestej ósmej minucie zdobyli wyrównującą bramkę po strzale głową Jacka Drapińskiego. Po przerwie wydawało się, że obie drużyny satysfakcjonuje remis i dopiero w siedemdziesiątej piątej minucie Ryszard Czerwiec popisał się celnym strzałem, wykorzystując dokładne podanie Piotra Mandrysza. Zwycięstwo Zagłębia dwa do jednego ucieszyło siedemsetosobową grupę kibiców, którzy po cichu liczą na kolejne punkty Sosnowiczan i marsz w górę tabeli.
Godzinę meczu Stal Stalowa Wola Zawisza Bydgoszcz zespoły mogły występować bez bramkarzy. Dopiero w sześćdziesiątej minucie pierwszy groźniejszy strzał oddał Dariusz Durda z Zawiszy. Później widzowie obserwowali chaotyczne ataki z obu stron, nie stwarzające większego zagrożenia. Kiedy już udało się przeprowadzić dokładniejszą akcję, na przeszkodzie stawali dobrze broniący bramkarze Cebrat i Matuszewski, a napastnicy pudłowali w doskonałych sytuacjach, między innymi w takiej jak teraz Robert Wilk. W meczu nie uzyskano więc żadnego gola. Nie zabrakło jednak kartek. Sędzia Ignatowicz pokazał cztery żółte kartoniki, a gdyby miał uprawnienia sędziego zapaśniczego, mógłby z powodzeniem obie drużyny zdyskwalifikować za pasywność.
W pierwszej połowie meczu Ruch Chorzów, niebieskie stroje, Stal Stalowa Wola, najczęstszym obrazkiem był widok leżącego zawodnika lub dymiącej świecy na boisku. Nic też dziwnego, że pierwsza połowa trwała pięćdziesiąt pięć minut, a bramka dla gospodarzy padła w pięćdziesiątej minucie po strzale Gęsiora z narożnika pola karnego. Była to jedna z dwóch sytuacji bramkowych wypracowanych przez chorzowski Ruch. W dwudziestej pierwszej minucie po przerwie pada drugi gol dla gospodarzy. Zamieszanie pod bramką Eugeniusza Cebrata wykorzystuje bezlitośnie Adam Potrawa, strzelając celnie z pięciu metrów. Od tego momentu przewaga Ruchu była bardzo wyraźna, ale dalszych zdobyczy bramkowych nie zanotowaliśmy. Ruch Chorzów pokonał Stal Stalową Wolę dwa do zera.
W Stalowej Woli w ostatnich kolejkach w ogóle nie padały gole, stąd po kilku fatalnych zagraniach piłkarzy kibice byli raczej nastawieni na kolejny bezbramkowy mecz. Te przypuszczenia potwierdzały się aż do osiemdziesiątej minuty, kiedy to błąd bramkarza Śląska Adama Matyska wykorzystał Wojciech Nieradka. W ostatniej minucie natomiast dość niespodziewanie tak dla piłkarzy, jak i dla kibiców sędzia Władysław Dąbrowski podyktował rzut karny dla gospodarzy. Skutecznym egzekutorem był Władimir Jurczenko. Stal Stalowa Wola Śląsk dwa do zera.
W Stalowej Woli w meczu Stali z Widzewem ta drużyna przeważała, której porywisty wiatr dmuchał w plecy. Najpierw był sprzymierzeńcem gospodarzy, grają w czarnych spodenkach. Wówczas to Stelmach zmarnował dwie doskonałe okazje. Po zmianie stron dokładnie w pięćdziesiątej siódmej minucie pod bramką Stali zakotłowało się.
Za sprawą Iwannickiego, Jóźwiaka i Hałaśkiewicza. Sędzia główny nawet wskazał
na środek boiska, lecz boczny uznał, że piłka nie przekroczyła linii bramkowej.
Niestety nawet na zwolnionym przesuwie taśmy trudno rozstrzygnąć, był gol czy nie. W końcu sędzia Herian z Katowic przychylił się do orzeczenia kolegi z linii bocznej. Potem jeszcze raz Cebrat wygrał z Iwannickim i zostało zero do zera. Panie Grzegorzu.
Była to jedyna sytuacja w pierwszej połowie, jedna z nielicznych w całym meczu, w których Wisła była zagrożona. Przez cały mecz miażdżąca przewaga gospodarzy i desperacka, ale skuteczna obrona Stali. Teraz Eugeniusz Cebrat broni strzał Myślewskiego. Za chwilę po tym rzucie rożnym nie strzeli bramki Gałuszka. Tu Cebrata wyłącz, wyręcza Drapiński, wybijając piłkę z rogu. To było w pierwszej połowie. W drugiej połowie mniej sytuacji podbramkowych, ale wciąż przewaga Wisły. Jedna ewidentna okazja do strzelenia bramki niewykorzystana przez Grendę. Wisła remis.
Stal Zagłębie Lubin, goście w żółtych koszulkach, to mecz nadspodziewanie widowiskowy. Wreszcie odnalazł się Dariusz Sajdak. To on próbował zaskoczyć Koszarskiego. Udało się za drugim razem po rzadko oglądanym strzale.
W Stalowej Woli piłkarze obu drużyn stworzyli wiele znakomitych okazji, lecz bardzo dobrze bronili obaj bramkarze. Teraz Koszarski. Chwilę później Cebrat. Drugiego gola zdobył również Sajdak, który przerwał zabawę gości na własnym polu karnym, czym nas absolutnie zaskoczył. Goście nie rezygnowali z walki o remis, lecz strzelili tylko jednego gola. Zrobił to Kudyba po dośrodkowaniu Śliwowskiego. W Stalowej Woli wygrana Stali dwa do jednego po bardzo widowiskowym meczu.
Ta meczu wspaniała akcja Mirosława Trzeciaka, jeszcze lepsza obrona bramkarza Cebrata. Minutę później po rzucie wolnym piłkę otrzymał znów Trzeciak, który będąc w polu karnym niecelnie uderzył, ale naprawił to Michał Gębura i jeden zero dla kolejarzy. Goście próbowali sporadycznie nieśmiało atakować, bowiem zostali zepchnięci do obrony. Pięć minut przed zakończeniem pierwszej połowy efektowną kontrakcję stworzyli Podbrożny z Juskowiakiem. Ostatni piłkę otrzymał Podbrożny, który bez problemu skierował ją po raz drugi do bramki Stali. W drugiej części meczu gra się trochę wyrównała, lepiej grali goście, jednak skuteczniejsi pod bramką byli Lechici. Szkoda więc, że piłka po strzale Trzeciaka trafiła w słupek. Ale w siedemdziesiątej siódmej minucie po rzucie wolnym wykonywanym przez Dariusza Skrzypczaka znalazła się już po raz trzeci w bramce Stali. Lech wygrał trzy do zera i nadal prowadzi w ligowej tabeli.
Pucharu Polski Stal Ruch Chorzów. Goście w białych spodenkach. Przez prawie godzinę żadna z drużyn nie wykazywała aspiracji do tego trofeum. Dopiero indywidualna akcja Dariusza Jaskulskiego w pięćdziesiątej ósmej minucie dała Stali prowadzenie. Cztery minuty później dla odmiany gospodarze zespołowo przeprowadzili atak i po trzech dokładnych podaniach Dariusz Brytan podwyższył na dwa do zera. Zaskoczony Ruch nie był w stanie się pozbierać, a stalowcy mogli jeszcze podwoić swoją zdobycz. Stal Stalowa Wola jest więc pierwsza w gronie ośmiu ćwierćfinalistów Pucharu Polski.
Koszykarki.
Korzystnie zaprezentowali się swoim kibicom grający dziś w żółtych koszulkach piłkarze Stali Stalowa Wola w meczu z Górnikiem Zabrze, zwłaszcza w pierwszej połowie. Gospodarze dość szybko rozpoczęli szturm na bramkę Górników. Gra była szybka, chociaż momentami za nerwowa. Strzelali na bramkę Zabrzanina Marka Bębna, Orzuł, Jasina, Jaskulski, ale do przerwy ciągle na tablicy było zero zero, gdyż górnicy w tym okresie dbali przede wszystkim o bezpieczeństwo własnej bramki. Po przerwie mecz stracił na atrakcyjności, na co wpływ miała mrzawka i mięknąca płyta boiska. Spotkanie w Stalowej Woli zakończyło się wynikiem bezbramkowym.
Mecz piłkarzy Pegroturu Dębica i Stali Stalowa Wola w czerwonych strojach pomimo kilku bramek stał na bardzo niskim poziomie. W szesnastej minucie po strzale Dariusza Jaskulskiego piłkę wbił do bramki Dariusz Sajdak. Jeszcze przed przerwą było dwa zero dla gości po uderzeniu Tomasza Jasiny. Na sześć minut przed końcem spotkania za faul na Brytanie karnego skutecznie egzekwował Jaskulski.
Ostatnią czwartą bramkę meczu strzelił dla Stali najlepszy na boisku Dariusz Brytan, choć piłka wpadła do bramki dopiero po odbiciu się od pleców Sławomira Szymaszka. Pegrotur przegrywa ze Stalą Stalowa Wola zero do czterech.
W Mielcu najdłużej czekano na inaugurację piłkarskiej wiosny. Doczekano się burzy śnieżnej, która postawiła mecz pod znakiem zapytania. Dzięki pomocy porządkowych i kibiców odśnieżono murawę i z prawie godzinnym opóźnieniem rozpoczęły się derby dwóch stali, z Mielca i Stalowej Woli. Gospodarze grający w białych spodenkach już w dwunastej minucie byli bliscy sukcesu. Wiesław Bartkowski trafił w słupek. Niemal identyczną akcję mielczanie rozegrali w trzydziestej minucie. Rzut wolny precyzyjnie wykonał Mariusz Barnak, odegrał Bartkowski i Adam Fedoruk mocnym strzałem pokonał Cebrata. Po przerwie w sześćdziesiątej szóstej minucie znów akcję zainicjował najlepszy piłkarz na boisku Fedoruk, podał do Jaskota, ten zacentrował do Jędraszczyka, a z najbliższej odległości wepchnął do siatki piłkę bardzo pracowity Siergiej Raliuczenko. Śnieżyca znowu wzmogła się, mielczanie niezrażeni tym atakowali dalej. Na dwie minuty przed ostatnim gwizdkiem znowu Fedoruk dokładnie podał do Krzysztofa Tomanka, ten z szesnastu metrów ustalił wynik na trzy zero.
Piłkarze Stali Stalowa Wola grają w czerwonych strojach. Przyjechali do Gorzowa na mecz ze Stilonem z nadzieją na zatarcie niemiłych wspomnień po niedzielnej porażce ze Stalą Mielec zero do trzech. W pierwszej połowie spotkania oba zespoły stworzyły właściwie po jednej dogodnej sytuacji do strzelenia bramki. Najpierw Zgódczyński nie wykorzystał tej oto szansy w sześćdziesiątej sekundzie meczu. Natomiast na pięć minut przed przerwą w zamieszaniu pod bramką Cebrata żadnemu z zawodników Stilonu także nie udało się zdobyć gola. Druga część meczu to nadal nieskuteczny atak gospodarzy i takie same kontry piłkarzy ze Stalowej Woli. A po tym strzale Zgódczyńskiego mogło być jeden do zera dla gości, ale piłka trafiła niestety w słupek. Gospodarze rewanżują się jeszcze dwoma akcjami, tą z siedemdziesiątej drugiej minuty i tą z osiemdziesiątej piątej minuty meczu. Stilon Stal Stalowa Wola zero do zera w stylu jak na ćwierćfinał Pucharu Polski, bardzo kiepskim.
Wicelider katowicki G K S gra w żółtych koszulkach, zlekceważył drużynę z końca tabeli Stal Stalową Wolę. Po bezbarwnej pierwszej części gospodarze coraz śmielej atakowali i w sześćdziesiątej szóstej minucie Wojciech Nieradka bliski był zdobycia bramki, lecz jego strzał główką trafił w poprzeczkę. Goście odwzajemnili się najpierw groźną akcją przeprowadzoną przez Walczaka, a chwilę później podobną okazję zmarnował Lesiak. dziesięć minut przed końcem meczu trener Stali Marian Geszke dokonał, jak się okazało, przełomowej zmiany. Wprowadził na boisko nieraz chimerycznego, lecz zawsze groźnego strzelca Dariusza Sajdaka i ten w osiemdziesiątej czwartej minucie bardzo sprytnie zamienił podanie od Zgódczyńskiego, za chwilę Państwo to zobaczą, na bardzo pięknego gola.
Dariusz Sajdak. Radość kibiców mogła być jeszcze większa, gdyby trzy minuty przed końcem meczu Sajdak po dokładnym dośrodkowaniu od Jaskulskiego strzelił nieco dokładniej. A tak zostało jeden do zera, co jest zapewne niespodzianką, a dla G K S-u wskazówką, by nie bagatelizować pozornych słabeuszy.
W ćwierćfinale Pucharu Polski miejscowa Stal gra w czerwonych strojach, przegrała zero jeden ze Stilonem Gorzów. Bramkę zdobył Zenon Burzawa. Awansowali przyjezdni, miejscowym zostało rozczarowanie.
Jest no sztuką przegrać mecz, gdzie absolutnie usprawiedliwiam zawodników, wręcz przeciwnie, gdzie zawodnik, gdzie drużyna przeciwna oddaje dwa strzały. Pierwszy po prostu z wolnego, niegroźny złapał Cebrat i drugi prawie z zerowego kąta, gdzie puścił w sposób fatalny. Zawodnicy po prostu, uważam, zapomnieli o elementarnej zasadzie dzisiaj, którą zresztą w przerwie im starałem się wytłumaczyć coś przez parę dobrych minut, że jedyną metodą przy tak zmasowanej obronie to jest gra szeroka, gra doprowadzenie piłki do końcowej linii, potem szybkie wycofanie, mocne. Tu brak w ogóle wyobraźni, brak w ogóle stosowania się do tego, co się mówi i brak właściwie szacunku dla ludzi, ponieważ uważam, że można było wejść do historii. Jako piłka stalowowolska można było wejść do... Ten, bo ja jeszcze mam szansę, ale wielu z nich już nie. Uważam, że drużyna jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu winna. Nigdy tego nie mówię. Ale jeżeli to, co się im proponuje w, w przerwie, po, po zejściu z korzystnym wynikiem zero zero, bo to jest jednak puchar, jeżeli drużyna robi przez trzydzieści dwie minuty wszystko na opak, no to niestety to jest dla mnie niezrozumiałe. Uważam, że uważam, że no, z drugiej strony no, jest to nauczka chyba na wiele, wiele dobrych lat, ponieważ bardzo trudno jest dojść tak wysoko i uważam, że ten sukces, który był już dojście do ćwierćfinału, no sobie zbagatelizowali i na pewno szkoda, bo można było dalej się w to bawić.
Po klęsce zero do pięciu przed tygodniem w Chorzowie piłkarze Motoru przyrzekali zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu ze Stalą Stalowa Wola. Same chęci to w futbolu zbyt nikły atut, zatem po dwudziestominutowej nieefektywnej przewadze gospodarzy grających w czerwono-niebieskich kostiumach na murawie poczęli dominować goście. W trzydziestej piątej minucie po faulu Jacka Bąka na Arturze Kopciu sędzia podyktował z odległości dwudziestu pięciu metrów rzut wolny. Piłki dotykali kolejno Brytan i Nieradka, ale wspaniale w długi róg bramki Opolskiego uderzył Dariusz Zgódczyński. Stal do końca meczu miała jeszcze kilka okazji do strzelenia dalszych goli, ale szczęście sprzyjało gospodarzom. W Lublinie Motor uległ Stali Stalowa Wola zero do jednego.
Mecz dwóch przeciętniaków Stali Stalowa Wola, Białe Stroje i L K S Łódź rozpoczął się nawet interesująco. Piłkarze obu drużyn mieli ochotę do gry, próbowali strzelać, tak jak w tym przypadku Dariusz Zgódczyński. Tak zwaną optyczną przewagę posiadali gospodarze, lecz mieli poważne problemy ze skutecznym skończeniem akcji. L K S zaś często i groźnie kontrował. Oto długi rajd zainicjował łódzki stoper Tomasz Lenart. Łatwo uporał się z obrońcami Stali, Podał do Adama Grada, a ten huknął w słupek. Dobitka Tomasza Wieszczyckiego z kilku metrów poszybowała nad poprzeczką. W czterdziestej drugiej minucie jednak po rzucie rożnym wyegzekwowanym przez Grada obrona gospodarzy pogubiła się zupełnie. Piłka trafiła do Dariusza Nowackiego, a po jego strzale i rykoszecie od stopera Liśkiewicza do bramki Cebrata. Radość wśród gości, którzy nie kryli, że przyjechali przynajmniej po remis. A Stal po przerwie nadal biła głową w mur, ale go nie przebiła, więc przegrała zero do jednego.
Weteran naszych boisk, grający teraz w Stali Stalowa Wola Eugeniusz Cebrat, jest dobrym bramkarzem, a w meczu z Hutnikiem w Krakowie był jeszcze bramkarzem szczęśliwym. W szesnastej minucie Waligóra strzelił w słupek jego bramki, a Kasperczyk poprawił zbyt słabo. Z drugiej strony boiska nie popisał się Jaskulski, któremu idealnie wyłożył piłkę Zgódczyński. W trzydziestej drugiej minucie dynamiczna akcja krakowian prowadzona przez Popczyńskiego z udziałem Waligury i skutecznym wykończeniem przez Kasperczyka. jeden do zera dla gospodarzy. Gdyby w dziesięć minut później, po błędzie Jaskulskiego i ucieczce Kasperczyka, szczęście dopisało strzelcowi, a nie ponownie bramkarzowi Stali, to Hutnik by ten mecz wygrał. Tymczasem już minutę później znów Gutczyński y, przejechał przez obronę Hutnika, a Jasina tym razem szansy nie zmarnował. W drugiej połowie Stal pewnie obroniła korzystny dla siebie rezultat. Hutnik Stal jeden do jednego.
Pojedynek Stali Stalowa Wola z Olimpią Poznań, czerwone koszulki dwóch zespołów heroicznie broniących się przed degradacją, tylko przez kilkanaście minut pierwszej połowy odbywał się na poziomie ekstraklasy. Wówczas to dwukrotnie wyśmienite okazje zmarnował Dariusz Brytan. W ślady kolegi poszedł również Dariusz Zgódczyński, który z kilku metrów spudłował o kilka metrów. Po przerwie jedni i drudzy zupełnie spasowali, o czym świadczy tylko jeden celny strzał Rybaka. Do bez przesady drugoligowego poziomu dostosował się o dziwo sędzia Werner z Katowic, który nie ustrzegł się kilku poważnych błędów, nieistotnych jednak dla wyniku bezbramkowego meczu Stalowej Woli.
Zielone stroje ze Stalą Stalowa Wola ostatnie pięć minut rozgrzało kibiców do białości, ale po kolei w czterdziestej czwartej minucie bramkę dla gości zdobył Dariusz Zgódczyński. Po przerwie w sześćdziesiątej minucie ten sam zawodnik podwyższył z rzutu wolnego na dwa do zera. Kontaktową bramkę dla Legii mógł zdobyć Ratajczak, ale doskonale obronił Cebrat. A to dwie niezrozumiałe decyzje sędziego Słabika z Gdańska. W tym przypadku Jóźwiak powinien zostać ukarany co najmniej żółtą kartką. Ten niesportowy gest kwalifikował się na kartkę czerwoną. Sędzia podyktował wolnego dla Legii. I wreszcie wspomniane ostatnie pięć minut, ostatnie pięć minut meczu. osiemdziesiąta szósta minuta. Sprytne zagranie Jacka Sobczaka i wracają nadzieje na remis.
jeden do dwóch. Chwilę później znakomitą główkę Szestakowa broni ponownie Cebrat. W odpowiedzi Sajdak nie wykorzystuje stuprocentowej sytuacji, strzelając zbyt nerwowo ponad poprzeczką. Minutę później akcja Stali, faul Robakiewicza i rzut karny. Robakiewicz wyczuł intencje Jaskulskiego i pewnie obronił. Legia nie wykorzystała jeszcze dwóch dogodnych okazji i przegrała ze Stalą Stalowa Wola jeden do dwóch.
W Stalowej Woli w meczu Stali czerwone stroje z Ruchem Chorzów było bezbarwnie i bezbramkowo. Stal bardzo chciała wygrać, ale nie mogła, gdyż jej piłkarzom brakowało dokładności i zdecydowania, tak jak w tym przypadku Pawłowi Szafranowi lub gdy Zgódczyński trafiał, to skutecznie bronił Piotr Rech. Ruch raczej nie chciał wygrać, a mógł, gdyby na przykład w osiemdziesiątej minucie po dośrodkowaniu Gęsiora Tomasz Jaworek z siedmiu metrów lepiej wycelował. A tak sprawiedliwości stało się zadość.
Strojach przyjechali do Wrocławia z zamiarem zdobycia przynajmniej jednego punktu, który pozwoliłby zażegnać widmo degradacji. Już pierwsza akcja mogła przynieść gościom prowadzenie, jednak ofiarnie interweniujący Tęsiorowski zażegnał niebezpieczeństwo na polu karnym Śląska. Wrocławianie, którym marzy się start w europejskich pucharach, nie dopuszczali nawet myśli do porażki. W dwudziestej siódmej minucie było już jeden zero dla Śląska. Po akcji Greczniewa Gałkowski uwolnił się od, od opieki obrońcy, strzelił silnie i Greczniew skierował piłkę do pustej bramki. Za chwilę mogło być dwa zero, gdyby sędzia podyktował rzut karny za ewidentny faul na Twardygroszu. Bramka padła w trzydziestej, druga bramka padła w trzydziestej szóstej minucie. Mazur odebrał piłkę Rybakowi, pięknie zacentrował na pole karne, a tam Janusz Góra z bliska strzelił piękną bramkę. Wynik końcowy nie odzwierciedla przewagi Śląska w tym meczu. Tym zwycięstwem wrocławianie zachowali ścisły kontakt z czołówką i potwierdzili swoje pucharowe aspiracje, wygrywając ze Stalą Stalowa Wola dwa do zera.
Ostatnia minuta pierwszej połowy meczu Widzewa w czerwonych strojach ze Stalą Stalowa Wola. Po strzale Leszka Iwanickiego piłka odbija się o poprzeczkę i słupek, a dwie dobitki Marka Koniarka broni Eugeniusz Cebrat. To sytuacja z sześćdziesiątej trzeciej minuty. Michał Listkiewicz dyktuje karnego za faul na Koniarku. Na powtórce wyraźnie widać, że Koniarek był przytrzymywany przez obrońcę. Z jedenastu metrów pewnie strzela Iwanicki i publiczność oddycha z ulgą. Widzew Stal jeden zero.
Stal Stalowa Wola żółte koszulki wiedziała, że mecz z Wisłą ma dla niej olbrzymie znaczenie w obronie przed degradacją. Chciała go wygrać, gdy tymczasem już w szóstej minucie Zbigniew Świętek po błędzie defensywy spokojnie zdobył gola dla gości. To jeszcze bardziej zmobilizowało stalowców, lecz Wisła broniła się rozważnie i w razie czego zawsze mogła liczyć na bardzo pewnego Jacka Bobrowicza, który nie dał się pokonać Bzdyrze, a następnie nawet strzelającemu z pięciu metrów Wojciechowi Nieradce.
Po przerwie nadal przewaga należała do miejscowych, co wcale nie oznacza, że krakowianie murowali bramkę. Po jednym z licznych ataków Wisły Jarosław Giszka z niezwykle ostrego kąta w siedemdziesiątej piątej minucie po raz drugi pokonał Eugeniusza Cebrata. Piknikową atmosferę meczu.
Zagłębie Lubin było zdecydowanym faworytem meczu ze Stalą Stalowa Wola. Kibice Lubinian byli pewni zwycięstwa, zastanawiali się tylko, ile bramek zdobędą ich ulubieńcy. Tymczasem goście, występują w białych strojach, grali bez obciążeń psychicznych i nie zamierzali rezygnować ze zdobycia punktu. Gospodarze atakowali chaotycznie i nieskutecznie. Po przerwie obraz gry niewiele uległ zmianie. Zagłębie atakowało, ale bramkę z rzutu wolnego zdobyła Stal. Jej strzelcem był Andrzej Sajda. I gospodarze nieoczekiwanie przegrali ze Stalą Stalowa Wola zero do jednego.
Zakończeniem rozgrywek w Polsce zwyciężył Stal Stalową Wola i zdobył tytuł Mistrza Polski. Gratulacja, teraz relacja Bogusława Lasoty.
Lech Poznań, niebieskie stroje, przypieczętował dziś w Stalowej Woli tytuł mistrza Polski. Po interesującej grze pokonał Stal dwa do jednego. Pierwszego gola po zespołowej akcji zdobył w pięćdziesiątej piątej minucie Mirosław Trzeciak. Gospodarze, wierząc jeszcze w szansę na utrzymanie się w Ekstraklasie, walczyli z determinacją i w siedemdziesiątej drugiej minucie po dośrodkowaniu Nieradki Dariusz Sajdak wyrównał na jeden do jednego. Stal miała jeszcze kilka sytuacji, lecz postawiwszy wszystko na jedną kartę, osłabiła obronę. W osiemdziesiątej trzeciej minucie wystarczyło kilka podań, by Jerzy Podbrożny pokonał bramkarza Cebrata po raz drugi. Słabszemu zawsze wiatr w oczy. Zwłaszcza działacze Stali mieli uzasadnione pretensje do sędziego Marka Heriana z Katowic. Po tej przegranej stalowcy pozostali praktycznie bez szansy na utrzymanie się w pierwszej lidze.
Piłkarze Górnika Zabrze w niebieskich strojach długo nie mogli poradzić sobie ze Stalą Stalowa Wola. W pierwszej połowie posiadali zdecydowaną przewagę. Bramkę zdobyli jednak goście. W siedemdziesiątej siódmej minucie po dośrodkowaniu z rogu i błędach zawodników Stali Ryszard Kraus strzelił wyrównującego gola. Osiem minut później znów korner i ponownie Kraus nie dał szans byłemu bramkarzowi Górnika Eugeniuszowi Cebratowi. Górnik Stal Stalowa Wola dwa jeden.
Piłkarskiej Ekstraklasy. Piłkarzom Lecha gratulujemy tytułu najlepszej drużyny w kraju. Życzymy powodzenia w Europejskim Pucharze Mistrzów. W Pucharze UEFA wystąpią wicemistrz Polski G K S Katowice oraz Widzew Łódź. Reprezentanta w Pucharze Zdobywców poznamy w środę po finałowym meczu Pucharu Polski Górnik Zabrze Miedź Legnica. Pierwszą ligę opuszczają Iglopol Dębica, Zagłębie Sosnowiec, Stal Stalowa Wola i Motor Lublin.